To jest kwadrans na angielski, lekcja dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Witajcie w drugim odcinku poświęconym baseballowi.
Poprzednio omówiliśmy atak, to dziś czas na obronę.
Gorąco zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka i poznania kultowego, piknikowego sportu.
Znowu będzie dużo nieoczywistych wyrażeń oraz nieoczywistych zasad.
Without further ado.
Let the lesson begin.
Dziś zaczniemy sobie od wyrażenia sędzia, no bo w każdym sporcie jest jakiś sędzia. W baseballu na sędziego woła się umpire.
Umpire. Mieliśmy już ten wyraz.
Tak, kiedyś mieliśmy, zgadza się. W skrócie ump,
Ump.
bo nikt z trenerów nie będzie krzyczał umpire <laughs> za długo, albo woła się na sędziego też blue.
Blue. Pewnie ma niebieski strój.
Koszulkę, tak.
Mhm.
Więc nawet jak ma czerwoną, to i tak się zawoła blue.
<laughs> Okej.
I wtedy się na niego krzyczy, albo coś tam się do niego mówi. No i sędziowie podejmują decyzję. Jest taka fraza make the call,
Make the call.
której niedawno używaliśmy w odcinku hikingowym. Make the right call, czyli podjąć właściwą decyzję.
Decyzja.
Sędziowie też decydują o tym, czy piłka jest w grze w danym momencie, czyli ball is live,
Ball is live.
albo piłka jest martwa, się mówi, czyli gra się zatrzymuje wtedy i piłka martwa to będzie it's a dead ball.
Okay. It's a dead ball.
Tak, czyli dead ball to jest piłka martwa i wtedy nie ma gry, nie możemy autować, nie możemy odbijać. Wszyscy czekają, aż sędzia powie znowu play ball, czyli gramy.
Okej. Wznowi grę.
Sędziowie też decydują, czy można wziąć czas, czyli call time out.
Call time out.
Jeżeli trener poprosi time out, time out, to dopiero sędzia przydziela ten time out.
Okej.
W ostatnim odcinku też skończyliśmy w takim momencie, że mówiłem, że jest taka sytuacja bardzo korzystna dla ataku, gdy zawodnicy, biegacze są na pierwszej, drugiej i trzeciej bazie. Mówi się wtedy, że bazy są pełne po polsku, a po angielsku są załadowane. Bases are loaded.
Bases are loaded.
Jako takie uzupełnienie. I mówiłem, że oprócz odbicia i bazy darmo jest jeszcze jeden sposób na przesuwanie zawodników. I była to kradzież bazy.
Mhm.
Baseball jest piękny, bo można uderzać i kraść. <laughs> Hit the ball, steal a base.
Steal a base.
Steal jest czasownikiem nieregularnym. Czy Aniu, słuchaczu, słuchaczko, pamiętacie, jakie są formy steal?
Mhm. Steal, stole, stolen.
Excellent. Yes, it is.
Już zrobiłam kurs czasowników nieregularnych. Polecam. To jest autopromocja.
Do you remember how many players are on the field?
Nine?
Correct. Nine defensive players. Zawodników podzielimy na kilka kategorii.
Okej.
Wszystkich zawodników w obronie możemy nazwać fielder.
Fielder.
I to będzie polowy po polsku. Zawodnik polowy, czyli każdy, kto gra w obronie.
Okej.
I nazywa się fielder, no bo stoi na field, czyli na boisku.
Nie łatwiej by ich było nazwać defenders?
No nie, <laughs> nazywają się fielders. I mało tego, bo to, co robią, czyli złapanie piłki z takiej po ziemi toczącej się, to też będzie czasownik field the ball.
Field the ball.
Więc oni są fielders, bo oni robią field the ball i stoją na field.
Mhm. <laughs> Stoją na field.
Możemy ich dalej sobie podzielić na zawodników pola wewnętrznego, czyli ci, co stoją mniej więcej w tym kwadracie z bazami.
Czyli bazy okalają to pole, tak? Okej.
No jest ono troszkę większe, ale tak. Tak można tak powiedzieć.
Okej.
I to są infielder, bo są blisko, in, tak jest.
Infielder, czyli w polu. Mhm. W środku.
A ci, co są wzdłuż tego kołnierza, powiedzmy, tego diamentu, to to będą outfielder,
Okej. Outfielder.
czyli zapolowy.
Zapolowy.
Po polsku mamy infielder, czy zawodnik pola wewnętrznego oraz zapolowy, bo on stoi outfield na tym dalszym, zewnętrznym polu.
Mhm, to brzmi trochę, jakby ktoś był w wojsku.
Infield, outfield.
Nie wiem dlaczego.
Poznajmy zatem te dziewięć pozycji w obronie. Pierwsze z...
Czy, czy jeszcze zapytam, czy jest jakaś ustalona liczba, że tych wewnętrznych może być ileś, a tych zewnętrznych ileś, czy to jakby ustala sobie drużyna?
No, proszę. Zazwyczaj jest trzech zapolowych i sześciu osób tak wewnątrz.
Okej. I sześciu wewnątrz. Mhm.
Oni mogą się trochę przesuwać. Ostatnio Major League Baseball trochę zmieniło regulaminy i nie mogą się tak strasznie przesuwać, zwłaszcza właśnie infield.
Okej.
Mają podzielone boisko na pół, czyli muszą stać albo z lewej strony, albo z prawej strony tego boiska. Ale to jest jakby I digress, taka dygresja.
Okay. Mhm. Dobrze, to jedziemy, jak oni się tam nazywają.
Pierwsza pozycja to będzie pitcher,
Pitcher.
czyli
To już mieliśmy w poprzednim odcinku. Ten, który miota tą piłką.
no właśnie, tak jest, on robi pitch, czyli miota albo narzuca piłkę i pitch to będzie też czasownik narzucać, jak i rzeczownik narzut. A pitch. Throw a pitch.
Okej. Okay. A pitch.
Tak, czy możemy zrobić throw a pitch, rzucić narzut.
Throw a pitch.
No. No i to jest ta osoba, która jest głównym aktorem, ona ma piłkę większość czasu w trakcie meczu, to jest pitcher. Za bazą domową stoi catcher.
Catcher.
Żeby miotacz po narzucie nie musiał sobie biec po piłkę, albo sędzia, żeby nie musiał jej zatrzymywać, to jest ta osoba, która tam właśnie łapie, catch tą piłkę i to jest właśnie łapacz, catcher.
Catcher.
Potem mamy pozycje związane już z bazami, czyli mamy first baseman,
First baseman.
czyli pierwszobazowy, second baseman,
Second baseman. Oni chronią te bazy, tak?
drugobazowy.
W sensie stoją przy bazach, czy jak to ma się?
Niedaleko baz stoją, tak.
Okej.
No wiesz, oni bez sensu by było stać dokładnie na tych bazach, bo wtedy masz mniejszy zasięg, żeby zatrzymać piłkę.
Okay. Tak, tak, tak. Tylko że oni mogą autować, tak?
Tak, ich zadaniem jest jakby dobieganie, gdy już próbujemy autować, to właśnie oni chcą być na tej bazie, powiedzmy.
Okej.
Czyli mamy first baseman, stoi niedaleko pierwszej bazy, ale w boisku. Second baseman stoi po prawej stronie drugiej bazy.
Okay. Mhm.
Potem mamy jeszcze third baseman,
Third baseman.
trzeciobazowy i on staje przy trzeciej bazie, ale znowuż w boisku, tak? I ta szósta osoba to jest shortstop.
Shortstop.
Po polsku nazywamy tę osobę łącznikiem. To jest łącznik.
Okej.
I to jest taka osoba, która stoi pomiędzy drugą a trzecią bazą, czyli z lewej strony boiska, a nazywa się łącznikiem, bo to jest osoba często, która będzie łączyła rzuty zza pola, czyli te długie rzuty, zza pola do którejś z baz.
Mhm. Okej. Dobra, no.
To to będzie łącznik. No i ona uzupełnia nam taką lukę, no bo tak to pomiędzy bazami chcemy zawsze mieć jakby osoby w obronie ustawione, no i ten łącznik stoi właśnie między drugą a trzecią i to jest jego odpowiedzialność. Zwykle to są bardzo, bardzo sprawni zawodnicy.
Mhm.
No i mamy teraz zapolowych, czyli ci, co stoją dalej i łapią daleko odbite piłki.
Okej.
Więc mamy kogoś z lewej strony, left outfielder,
Okay. Left outfielder.
kogoś po środku, center outfielder,
Center outfielder.
czyli środkowo-zapolowy i right outfielder,
Right outfielder.
czyli prawo-zapolowy.
I jeszcze tylko pytanie, jeszcze jedno.
Słucham?
Czy oni się zmieniają? Czy na przykład jest tylko jeden miotacz?
Dobre pytanie. Więc w sporcie dorosłym, zawodowych, zazwyczaj miotanie jest bardzo wąską specjalizacją i zwykle jest grupa miotaczy i oni tylko miotają.
Okej, czyli jest jeden. Mhm.
W sensie, jeżeli jest zmiana, to ten, co miotał, ten, co był pitcherem, pitcher, schodzi do boksu, odpoczywa,
Okej. Okay. Mhm. I zmienia go inny miotacz.
inny miotacz, tak. W sporcie tutaj na polskiej arenie, czy w sporcie dziecięcym, często po prostu większość zawodników jest miotaczami, czyli możemy zamienić, że okej, tobie nie idzie dzisiaj, rzucasz dużo boli, to ty pograj sobie na przykład na środkowym zapolu, center field czy center outfield, a środkowo-zapolowy przyjdzie miotać.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli wszyscy odbijają, zawodnicy, w sensie oni są wszyscy tak, ale jak się bronią, to wtedy każdy ma jakby swoje zadanie przypisane.
Tak, w jednej ustalonej kolejności. Mhm.
Tak jak, nie wiem, napastnik w piłce nożnej jest napastnikiem, tak?
Zgadza się.
A bramkarz jest bramkarzem.
Tak, dokładnie tak. I warto też pamiętać, że to jest jakby ta sama grupa ludzi, czyli ta dziewiątka, co atakowała, to ona wychodzi do obrony, chyba że robimy jakieś zmiany, substitutions, tak jak w piłce nożnej i wtedy też ta zmiana jest trwała.
Mhm. Później broni. Mhm. Okej.
Czyli jeżeli wpuścimy, nie wiem, Grzesia na pierwszą bazę, to Grześ potem będzie odbijał też.
Okay. Mhm. To, to nie jest tak jak w hokeju i w piłce ręcznej, że zmiany są płynne, tylko że są na stałe, że jak trener mówi zmieniamy Krzysia na, na Grzesia, no to Grześ już teraz gra.
Zgadza się. Tak. Tak. I Grześ odbija w tym samym miejscu, co odbijał wcześniej Krzyś.
Okej, dobra.
W obronie może grać w innym miejscu, no bo w obronie możemy sobie po- pomieszać tych zawodników, ale w ataku wchodzimy w to miejsce wpałkowania, w którym byli, był ta osoba, za którą weszliśmy.
Mhm. Mhm. Okej.
Ale jest jeden, jeden specjalny, <laughs> jedna specjalna osoba.
Okay. Jezu, wiedziałam, że coś mi tutaj namieszasz, już wszystko rozumiem, a tu
<laughs> Nie, właśnie wyśmienicie. Właśnie bardzo fajnie, że zadałaś to pytanie, bo to nas płynnie doprowadziło do pozycji, która się nazywa Designated Hitter.
Designated hitter.
Designated to oznacza, że ktoś jest wyznaczony. Mamy designated driver w angielskim, czyli osoba, która nie pije na imprezach, bo ona będzie nas odwoziła do domu. Jest wyznaczonym kierowcą.
Mhm.
W baseballu jest designated hitter albo D H, tak się skraca.
D H.
I jest to osoba, która zwykle odbija za najsłabiej odbijającego w ataku. Czyli to jest zawodnik, który nie gra w obronie, w ogóle jest takim dziesiątym jakby zawodnikiem w składzie, ale wchodzi tylko do ataku i odbija za najsłabszego.
Mhm. Okej.
Zazwyczaj odbija za miotacza. Tak jak mówiliśmy, miotacz, bardzo wąska <laughs> specjalizacja.
Mhm.
Im szkoda czasu na odbijania, co jest trudne, przypominam, odbijanie jest trudne, więc
Na naukę, no bycie miotaczem też jest super trudne.
no jest. Więc jest taki odpowiednik D H, czyli osoba, która super odbija, ale w obronie nie potrafi w ogóle złapać piłki.
Okej.
Nie każda liga go wykorzystuje.
Jaka presja jest na tej osobie, bo ona ma tylko jedną funkcję, musi być dobra w jednej funkcji i musi się wykazać.
Wspomniałem, że field the ball to było złapanie piłki albo catch the ball.
Catch the ball.
Z tym, że częściej rzeczywiście, jeżeli piłka jest w powietrzu, rzucona albo odbita, to wtedy powiemy catch, łap, a jeżeli leci po ziemi i mamy ją zatrzymać, to jest field
Okej. Field.
the ball. I do tego nam jest potrzebny bardzo prosty sprzęt, rękawica, glove.
Glove. No tak, żeby mieć większą powierzchnię, żeby wpadło ten, bo one są takie duże, te rękawice, nie?
I that's it. Są całkiem duże, tak. No i piłka jest całkiem twarda, więc warto mieć trochę ochrony, żeby...
Mhm. Nie wybić sobie palców na przykład.
Zgadza się, w krykiecie chyba łapie się piłkę gołymi rękoma w wielu przypadkach, to w baseballu nie.
Okej.
Nie róbcie sobie tego.
Może się to źle skończyć.
To zaboli.
Jak jeszcze z dużą prędkością leci, to już w ogóle.
Jaka jest rola zawodników obrony?
Złapać piłkę i zrobić out?
Wyśmienicie, tak jest. Zrobić nawet trzy auty,
Okej. A, żeby zmiana była.
bo wtedy możemy iść atakować, no bo wygrywa ten, co zdobędzie więcej punktów.
Mhm. I jak to w grze?
Chcemy jak najwięcej być w ataku, jak najkrócej być w obronie. I teraz, jak możemy zrobić te auty? Jest tylko kilka takich podstawowych sposobów. Pierwszy z nich to strike out.
Strike out.
Wyśmienicie. Opisywane też czasem bywa literką K i strike out to jest out na strajki.
Okej.
Pewnie się domyślasz, co to oznacza.
To oznacza, że trzy razy nie odbił pałkarz.
I taught you well. Wyśmienicie, tak jest. That's exactly what it is.
To było tydzień temu, a ja nadal pamiętam.
To, dokładnie tak, czyli mieliśmy trzy nieudane próby odbicia albo dobrze narzucone piłki, które pałkarz uznał, że nie odbija, a, a one jednak były w tej strefie strajku, strike zone, i to jest strike out.
Mhm.
Wtedy taka osoba schodzi z boiska i czeka znowu na swoją kolejkę odbijania, czyli czeka tych dziewięciu zawodników. Drugi sposób na wyautowanie to jest złapanie piłki odbitej bezpośrednio z powietrza, czyli zanim ona dotknie ziemi.
Okej.
I to jest fly out.
Fly out.
Odbicie w powietrze piłki to był fly ball,
Co się wtedy... Co się wtedy dzieje? Fly ball. Mhm.
a tu jest fly out.
Fly out.
Jeżeli złapiemy taką piłkę z powietrza, to pałkarz, który ją odbił, jest automatycznie wyautowany. No i znowu schodzi do boksu i sobie czeka na kolejny raz swoją kolej.
Okej. No tak.
I mało tego, i biegacze, jeżeli ktoś z biegaczy był na bazach, to oni muszą wrócić i dotknąć tej bazy, na której stali przed odbiciem.
Mhm.
Załóżmy sobie taką sytuację, że mamy biegacza na pierwszej bazie.
Mhm.
Jest piłka odbita hiper wysoko, tak wiesz, w stratosferę.
Mhm. Mhm. No. I ona wraca pięćset lat, no.
No właśnie, to to by dało czas biegaczowi, żeby sobie biegł dalej na drugą bazę, na trzecią bazę, do bazy domowej, a ta piłka cały czas spada.
<laughs> Z powrotem. Mhm. Mhm.
I wtedy zawodnik obrony ją łapie z powietrza, zanim ona dotknie ziemi. Więc zgodnie z tym, co mówimy, pałkarz jest wyautowany.
Pałkarz wyautowany wraca na ławkę.
No bo on odbił. No i jego nie ma, drużyna obrony ma jeden out, wszystko jasne.
Mhm.
No ale co z tym biegaczem? Czy on zdobył ten punkt? Bo był taki szybki albo ta piłka tak wolno spadała?
No rozumiem, że to jest jakby to, że jakby się nie odbyła wtedy, że oni nie mogli biec, tak jak ktoś odbije, jak ktoś złapie tam z powietrza.
Musimy coś wprowadzić, bo inaczej byłoby to bez sensu, żeby właśnie on mógł biec.
Mhm. Karać jednego zawodnika, mhm.
Natomiast to nie jest tak, że on nie może biec. Przepis tylko mówi tak, że musisz wrócić po tym aucie, musisz wrócić i dotknąć bazy, na której stałeś.
Czyli jak to się w praktyce...
W rzeczywistości dzieje się często tak, że jak piłka jest odbita, To zawodnicy na bazach wracają na bazy i trzymają nogę na bazie.
Okej.
Bo nie ma biegu wymuszonego, ponieważ pałkarz jest wyautowany, to oni nie muszą biec dalej.
Mhm.
Mogą stać tam, gdzie stali.
Okej. Ale no muszą jakby biec, bo nie wiedzą, czy on, y, czy ktoś to złapie. W sensie wiesz, o co chodzi, że nie wiadomo tego, czy ktoś złapie, czy ta piłka nie spadnie na ziemię.
Świetny pomysł. Jeżeli nie wiemy właśnie, czy ona spadnie na ziemię, czy jednak nie, to wtedy wychodzimy trochę, tak wiesz, do połowy drogi powiedzmy, pomiędzy bazami i patrzymy.
Mhm. Okej.
Jeżeli złapią, to szybciutko wracamy na bazę. Jeżeli upadnie, to szybciutko biegnę dalej.
No tak, nie ma sensu biec do trzeciej bazy z pierwszej, bo to wtedy trochę nadrobisz.
Kawał wracania. Zgadza się. Wtedy mamy bardzo dużo wracania.
Okej.
Więc zwykle wychodzi się kawałek i patrzymy.
Mhm.
Piłka spada, dotyka ziemię, więc gra idzie dalej i wtedy ja muszę zwolnić na przykład bazę, więc ja już jestem w połowie drogi jej.
Mhm. Super.
<laughs> Ale jeżeli zostaje złapana, no to ja robię o o i wtedy wracam na bazę.
Mhm.
Bo jeżeli, <laughs> to jest zaawansowana rzecz, ale jeżeli nie zdążę wrócić i piłka dotrze na tą bazę, z której biegacz wybiegł, zanim ten biegacz tam wróci, to on też jest wyautowany.
Mhm. Okej.
Czyli w naszym kosmicznym przykładzie, jeżeli ta piłka była super wysoko odbita i została złapana, to ten biegacz musiałby obiec z powrotem wszystkie bazy, czyli bazę domową dotknąć trzecią, drugą i wrócić na pierwszą.
Mhm. O Jezu, tyle biegania.
W rzeczywistości nie ma takiej sytuacji.
Mhm.
A zawodnicy obrony wystarczą, że podaliby piłkę na tą pierwszą bazę po złapaniu jej i, i ten biegacz też by został wyautowany.
Mhm. Okej.
Czyli byłyby jakby dwa auty przy jednym odbiciu.
Rozumiem.
Zaawansowana rzecz. Pamiętajmy, aut z powietrza to jest najprostszy i najczęściej spotykany aut. Piłka jest odbita, nie dotyka ziemi, wpada prosto w rękawicę albo w rękę, jest out.
Mhm.
Tej osoby, co odbiła.
Okej.
Trzecim ważnym <laughs> sposobem jest tag out.
Tag out.
Tag somebody oznacza dotknąć kogoś, oznaczyć kogoś. Tak jak w berka się gra, nie? Dotykasz kogoś, jest berek, tag.
Mhm. Możesz też zatagować kogoś na Instagramie.
O, oznaczyć kogoś, no właśnie.
Tak.
Tak, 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 dokładnie tak. I po polsku mówimy, że to jest out przez dotknięcie.
Mhm. Czekam na wyjaśnienie.
No, oznacza to tyle, że jeżeli dotkniemy kogoś poza bazami, na bazie, jeżeli ktoś stoi, to jest bezpieczne.
To jest chronione.
Ale jeżeli tylko zdejmie nogę z tej bazy, na momencik, <laughs> i my wtedy go dotkniemy piłką albo rękawicą z piłką, to ta osoba jest też wyautowana.
Mhm. Okej. Ile taktyki musisz mieć opanowane w tej grze? Nie tylko umiejętności. Oni wszyscy biegną.
Tak, tak się wszystko dzieje. Trzeba dużo przewidywać.
Co się może wydarzyć i jak wpłynąć na wynik?
Więc dotykamy kogoś rękawicą z piłką, w rękawicy zwykle trzymamy piłkę, jeżeli kogoś dotkniemy poza bazą, to jest out i to się nazywa tag out.
Tag out.
I teraz, czy pamiętasz, co to był bieg wymuszony? Forced run.
Forced run, tak. To jest ktoś, nie można być dwóch zawodników na jednej bazie.
Zgadza się?
Czyli mm, zmusza cię ktoś, że jak on biegnie do tej bazy, no to ty musisz się z niej ruszyć i biec do następnej.
Wyśmienicie. I jeżeli zawodnik musi biec do danej bazy, nie ma wyboru, no bo musi biec, musi zwolnić tą pierwszą bazę dla pałkarza, który też tam odbił i biegnie, to wtedy wystarczy podać piłkę do tej bazy, do której on zmierza.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ta piłka dotrze na tą bazę szybciej, to to jest też out.
Mhm.
I świetnym przykładem jest pierwsza baza.
Mhm.
Jeżeli podamy piłkę po odbiciu na pierwszą bazę, zanim ten biegacz tam doleci, dobiegnie, no to on jest wyautowany, bo on musi biec.
Oh my goodness.
I taki out to jest force out.
Force out. Ja się nie dziwię, że tobie się ta gra podoba, bo tam jest tyle zasad i tyle rzeczy może się wydarzyć.
Zazwyczaj nic się nie dzieje, tylko miotacz narzuca, a pałkarz próbuje odbić.
Mm.
To jest sport naprawdę piknikowy.
Ale jak już odbije, to już jest, wiesz, to jest... Cała machina rusza.
To prawda, no i jest dużo takiej gry mentalnej właśnie, co tam się może wydarzyć.
Mhm. Gdzie poda, czy mnie wyautuje.
Czy będzie próbował właśnie odbić piłkę krótko, czyli skróta zrobić na przykład, czy jednak coś innego. No i można też kraść. A jako trener to jeszcze w ogóle sterujesz tym wszystkim.
Mhm.
Dajesz, dajesz znaki zawodnikom.
Jesteś mózgiem operacji.
Dokładnie. I mówisz, ty tu będziesz kradł, a ty tu będziesz odbijał krótko i, i próbują. <laughs> Czy rozumiesz różnicę między force out a tag out?
Tak.
Okej.
No nie, nie trzeba dotykać między force out, tylko wystarczy do bazy, piłka musi dotrzeć prędzej przed tobą, jak ty biegniesz.
Wyśmienicie. Więc jeżeli mamy biegacza na pierwszej bazie i piłka jest odbita po ziemi, to gdzie obrona może spróbować robić auty?
Mhm.
Na których bazach?
No nie... Na których bazach?
No, do których baz może obrona starać się podać piłkę, żeby zrobić out? Biegacz jest na pierwszej bazie i jest odbicie.
Na pierwszej bazie jest.
Tak.
No to można zrobić na drugiej bazie, tak? W sensie jak będzie...
Super.
Albo można podać do drugiej bazy, on dobiegnie, albo go otagować.
Zanim on dobiegnie. Można zawsze go otagować, tak? Albo podać piłkę na pierwszą bazę, bo do pierwszej bazy biegnie pałkarz.
A, no tak.
Czyli możemy wtedy spróbować zrobić out albo na drugiej bazie, albo na pierwszej bazie. Albo oczywiście dotknąć, otagować zawodnika i to zawsze będzie out.
Mhm. Okej.
A teraz jeżeli mamy zawodnika tylko na drugiej bazie, jest biegacz, ale pierwsza jest wolna i jest odbicie po ziemi, to gdzie drużyna obrony może próbować robić out?
Na trzeciej bazie.
Może czy nie może?
A czy ten zawodnik...
Nie, nie, bo on nie musi biec.
Pięknie.
Czyli nie musi. Czyli można by było na pierwszej bazie.
Super. Gwarantowany out będzie na pierwszej bazie, a jeżeli zawodnik ten z drugiej nie będzie dotykał bazy, to jego też możemy próbować dotknąć, tak?
Mhm. Tak.
Otagować. Out przez dotknięcie. Tak już, dobrze, well done. Wierzę, że rozumiesz.
Tak wyglądam, tak? <laughs> Nie wiem.
<laughs>
Musimy obejrzeć razem mecz.
Tak jest najłatwiej, oglądając mecz i wtedy się dużo wyjaśnia. Mniej więcej wiemy, że można i tak, i tak wyautować i to są najczęściej spotykane właśnie sposoby na autowania. Nie możemy autować, kiedy ktoś odbije home runa, home run.
Mhm.
Piłka jest wtedy za boiskiem, za końcowym ogrodzeniem i nie ma czym autować, nie ma piłki, nie ma autowania.
Tak, tak, tak.
Podobnie oczywiście jak jest Grand Slam, czyli to odbicie z home runa przy trzech biegaczach.
Mhm.
I nie możemy autować, jeżeli pałkarz dostał bazę darmo, walk.
Mhm.
No bo to jest baza darmo, więc on biegnie sobie na pierwszą bazę i przesuwa wszystkich innych, jeżeli ich przesuwa.
Nasz się biegnie, idzie. Mhm.
I wtedy tych innych też nie możemy autować.
No.
Z tym, że podkreślę, oni dostają tylko jedną bazę darmo. <laughs> Jeżeli jakiś biegacz uzna, a biegnę dalej, no to już wtedy możemy go dotykać.
Mhm. No dużo jest tutaj taktyki. W sensie, że musisz cały czas myśleć.
Jest. I dzięki temu, że jest ten bieg wymuszony, to możemy nawet próbować robić dwa auty przy jednym odbiciu. Taki na przykład podanie do drugiej bazy, do której biegnie biegacz, i od razu podanie na pierwszą bazę, bo tam też biegnie pałkarz.
Mhm. Trzeba być szybkim.
Trzeba być szybkim.
Jakie są odległości między bazami?
dwadzieścia siedem przecinek cztery metra.
No to trzeba się szybko być szybkim w rzucaniu.
Czyli jeżeli podajemy piłkę do jakiegoś zawodnika i on dotyka, trzymając piłkę, dotyka nogą bazy, bo to nie trzeba piłką dotknąć tej bazy, tylko dotknąć nogą bazy drugą i potem od razu poda do pierwszobazowego, first baseman, i tam też piłka dotrze, zanim dobiegnie pałkarz, to robimy dwa auty.
Mhm. Mhm.
I taka sytuacja to jest double play,
Double play.
czyli podwójny out. Rzadko, ale może się zdarzyć też triple play.
Triple play, czyli od razu zmiana.
Tak, potrójny out i od razu zmiana. Taka sytuacja się zdarza mega rzadko i najczęściej przy autach z powietrza, no bo wtedy oni muszą wrócić, a czasami myśleli, że ta piłka na bank spadnie.
Mhm. No.
I to wracanie na bazę przy aucie z powietrza nazywa się tagging up.
Tagging up.
Wyśmienicie. W materiale bonusowym zobaczycie kilka kluczowych statystyk baseballowych, bo baseball uwielbia statystyki, tam się wszystko liczy i mierzy, więc zobaczycie kilka kluczowych statystyk, które zazwyczaj są wyświetlane w trakcie transmisji meczu, żebyście wiedzieli, co one oznaczają i kiedy wiemy, że zawodnik jest dobry <laughs> albo zły. Tak jak właśnie ta średnia odbijania, która, mówiłem, trzy na dziesięć, prawda, że to jest sukces, określa się tylko jako średnią trzysta i to jest właśnie average i wtedy wiemy, że to jest bardzo dobry zawodnik.
Mhm. Mhm.
Także zajrzyjcie w materiał bonusowy. Aniu, słuchaczu, słuchaczko, sprawdźmy, jak z terminologią z tego, tego odcinka. Jak powiemy. Zapolowy złapał piłkę odbitą w powietrze i zrobił out.
Mhm.
The outfielder caught the fly ball for an out.
The outfielder caught the fly ball for an out. Złapał ją na out. Dobrze. Łącznik złapał piłkę odbitą po ziemi i rzucił do pierwszobazowego, autując pałkarza.
Mhm. Okay. The shortstop fielded the ground ball and threw it to first baseman for an out.
Yes. The shortstop fielded the ground ball and threw it to the first baseman for an out. Pięknie. Miotacz oddał, bo bazy darmo się oddaje, będzie give up.
Okay.
Miotacz oddał jak dotychczas trzy bazy darmo.
The pitcher has given up three walks so far.
Super. The pitcher has given up three walks or three base on balls so far. No i chyba twoje ulubione. Wyautowali biegacza przez dotknięcie pomiędzy bazą trzecią i domową.
Okay. They tagged the runner out between third and home plate.
Tak dokładnie byśmy usłyszeli w meczu. They tagged the runner out between third and home plate.
W lekcji powtórkowej wrócimy do baseballu i omówimy idiomy i frazy, które ze sportu wkradały się do amerykańskiej codzienności.
Tym razem polecam Ci obejrzenie filmików na YouTube, wpisując Major League Baseball, czyli najlepszej ligi baseballowej na świecie.
Jako ciekawostkę powiem Ci, że baseball jest najpopularniejszym sportem w Japonii.
A w Europie prym wiodą Włosi, Czesi i Holendrzy.
Czy graliście kiedyś w baseball lub jakąś z jego wariacji?
Dajcie znać w ankiecie.
That's all we have for you today.
Talk to you again next week. Bye!
Bye!